Dobra, siemaneczko widzowie, ja kupiłem w Lombardzie za stówę Blackberry Passporta, jeśli widać. Powiedzcie w komentarzach, czy to się opłacało, czy nie, bo moim zdaniem to się no, chyba opłacało, no w sumie. I dzisiaj robimy unboxing, oczywiście on jest używany, jak widać po pudełku. Dobra, robimy unboxing. Blackberry. Tutaj wyciągamy blackberry, taki tutaj, w takim stanie chyba nadal ta oryginalna folia z tego. Tutaj instrukcje blackberry. Uff. Dobra, co tutaj mamy? Czekajcie, co to za kartka? Nie gadaj, że to jest potwierdzenie zakupu. To jest potwierdzenie zakupu tutaj. Dwa i pół tysiąca, czekajcie, pokażę wam tylko, żeby nie było danych osobowych kogoś. Dobra, dwa tyś-, dwa i pół tysiąca. Matko, jakie to jest drogie, no ale to na tamte czasy taki telefon to jest, no fajny, no. Dobra, odkładam tutaj sobie na bok. Nie, nie gadaj, tu są ładowarka, jest kostka i są chyba słuchawki. Czekajcie, zajrzę do środka. Tak, są słuchawki. Nie no, ja tego nie wyciągam. Ja tego nigdy w życiu nie wyciągnę chyba. A co to jest tutaj takie? Nie chcę tego psuć. Jeśli bym z-, chociaż kawałek zerwał tutaj. Czy to się wyciąga? Czekajcie, zobaczę, czy to się wyciąga. Dobra, tego się chyba nie da wyciągnąć, bo patrzę. Czekaj, zobaczymy, czy to jest oryginalne. Jo, to jest oryginalne, porysowane, więc pewnie używane. Ale i tak, oryginal. Kurde, jak to się wkłada z powrotem? Czekajcie, ja muszę to wsadzić z powrotem, bo ja nie będę tego wyciągał. Dobra, schowałem, zobaczę, czy dobrze później. Ale znaczek blackberry jest. Gdzieś jest znaczek blackberry. Dobra, chowam. Teraz tylko się... Ja tego nie wypakuję w życiu. Będę na siebie zły nawet, jeśli bym wypakował. Dobra, kładziemy tutaj. Tu. Okej. Okay. Czekajcie, zaraz odpalę blackberry, ale muszę zatrzymać, bo muszę coś zrobić. Dobra, jest z powrotem. A czekajcie, zobaczymy, czy ma kartę SIM jakąś. Dobra. Od, wyszło. Jest SIM.
Plus. O to zamarzę tutaj. Dobra. Zakładamy. Kurde, to takie trochę żółte jest, ale tam ciul. Ważne, że fajny chociaż. Dobra, jest naładowany czy nie? Jest! Tutaj klawiaturka to jest najlepszy, ale to fajne takie, bo jest kwadratowy, taki swój styl ma. A może kiedyś sobie zrobię wyzwanie, żeby użyć przez jakiś dzień, dwa blackberry takiego. To w sumie jest technicznie mój pierwszy blackberry. Żadnego nigdy nie miałem. Ale tu za stówę to myślę, że mi się opłacało, bo mi pan chyba na dodatek obniżył w lombardzie, bo to w lombardzie kupowałem. Ale tego, mówię wam, chyba mi obniżył, ale tego, bo on tego nie miał wystawione na szafce, na półce, tylko on miał na zapleczu. A ja mu powiedziałem, że ja kolekcjonuję telefony, takie rzeczy tam. U, dobra, włączył się. No i tego, i powiedział, że ma takiego fajnego blackberry. Dobra. I że mi może go sprzedać. Dobra. A, dobra, ale fajne tutaj. Mogę sobie tak robić. Black... No, halo no. Ale fajne. Dobra. Zakończ konfigurację. Wycho- Wyłączę to, bo nie chcę. Okej. B, B, B. Co to jest? Dobra. Najpierw testing, jak wygląda, jak tak robię. Aha, po prostu takie. Dobra. Hmm, zobaczę, czy on w ogóle miał reseta. Żeby... Sorry, że przerwało, ale ja musiałem coś zrobić. Okej. Okay. Blackberry tutaj mamy. Sima włożę, żeby nie wyskakiwało to powiadomienie. Bo pewnie będzie wyskakiwać. Okej. No. Okej, robimy, patrzymy zdjęcia. Nie ma. Dobra, czyli chyba był resetowany. Nie tu. Dobra, robimy testing aparatu, tylko zobaczę, czy to nie jest na przednią. Nie jest. Ej, fajny dosyć. Ale tu ma taki fajny, że kwadratowy, ale tutaj, że można klawiaturą. Jakby touch jest. Że możesz po prostu ruszyć. Tak, to jest fajne, no. Dobra, ustawienia.
Okej, głośność ogólna nie. Powiadomienia. Dzwonek. Duch? Co to za dzwonek? Dobra, puszczę inny, żeby pewnie się... Dobra. Ej, fajny. Brzmi trochę jak z jakiegoś Asusa. Z Zenfona chyba jakiegoś. Moja siostra miała takiego. Dobra. Dobra. Napiszcie w komentarzach, co mam jeszcze ocenić z nim. I to w sumie chyba na razie tyle. To bajo.